Dzień dobry Państwu. Osiołkowi w żłobie dano, w jednym owiec, w drugim siano. Postanowiłem podzielić się z Państwem moimi przemyśleniami na temat bardzo trudnego wyboru, który no, czeka Koalicję Obywatelską w prawyborach i wysunięcie kandydata na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Raczej nie będzie to Donald Tusk, nawet na pewno, bo ma zbyt poważne zadanie do wykonania. Będąc liderem, premierem, musi dokończyć swego dzieła i kto wie, może jeszcze przez kolejną kadencję, o ile rozliczy PiS. No ale teraz mamy do wyboru Rafał Trzaskowski czy Radosław Sikorski. Dwóch polityków, dwóch państwowców, dwóch, można powiedzieć, idealnych kandydatów. Ja się zacząłem zastanawiać, mili Państwo, gdybym miał dokonać wyboru, to kogo mógłbym wskazać? Z jednej strony mamy polityka, obydwaj politycy mają mnóstwo zalet, o wadach nie mówię, bo to nie jest jakby przedmiotem sprawy. Każdy ma jakieś wady i nie o to chodzi, żeby komuś te wady wytykać. Ale zalety. No, Rafał Trzaskowski mówi w kilku językach, bodajże chyba zna hiszpański, włoski, francuski, no angielski jest jego jakby drugim językiem. Yy, można powiedzieć poliglot. Świetny samorządowiec, prezydent yy, stolicy naszego kraju i to można powiedzieć wieloletni. Yy, człowiek, który potrafi się, jak powiem, zachować w towarzystwie. Ma poglądy bardziej liberalno-lewicowe. Jego projekt Campus Polska, wszyscy przecież Państwo znacie, zgromadził tłumy młodzieży i też, no, trzeba to przyznać, odebrał elektorat lewicy, która się miota pomiędzy partią Razem, która udaje socjalistów, a PiSem, tak nie bardzo wie, co ma ze sobą zrobić. Włodzimierz Czarzasty, Anna Maria Żukowska, postaci dosyć, bym powiedział, takie wręcz teatralne. To są takie przerysowane postacie, które w zasadzie niczego dobrego do polityki nigdy nie wniosły. A raczej próbują ubijać piankę na, na różnych kontrowersjach, czy, przepraszam za określenie, ślizgać się na czyichś plecach. Nie wiem, czy się można się na czyichś plecach ślizgać, ale użyjmy takiej metafory. Z drugiej strony mamy kandydata, powiedziałbym, bardziej niż nietuzinkowego.
O szyku brytyjskiego, angielskiego dżentelmena z bardzo sławną żoną, dziennikarką Anne Applebaum, przy okazji Żydówką, Radosław Sikorski. Człowiek, który ściska ręce najważniejszych ludzi na tym świecie, z którymi się zresztą zna, jest z nimi po imieniu. Jak wieść gminna niesie, Anne Applebaum ma przepustkę do Białego Domu, gdzie może bywać w dowolnym czasie. Należy do kręgu doradców Joe Bidena i Kamali Harris. Zaraz się odezwą głosy, no ale to przecież syn państwa Sikorski, Applebaum, przecież służył w amerykańskiej armii. Jak Anne Applebaum miałaby być pierwszą damą? No mogłaby być. Czyż to nie byłby taki, można powiedzieć, mariaż pomiędzy Polską i Stanami Zjednoczonymi, bardzo sympatyczny, który będzie powodować, że Polska nie będzie paziem, trzeciorzędnym paziem na dworze wpływów amerykańskich, tylko będzie równoprawnym partnerem. Z kolei Radosław Sikorski o poglądach, no, na pewno troszeczkę bardziej klasycznych, nie mówię konserwatywnych, klasycznych. Naraz wiąże krawaty, tak jak ja. To też jest pewien komunikat. Ja nie wieszam tak czy siak krawatów w szafie zawiązanych. To, mili Państwo, to jest, to jest bardzo ważny szczegół, bo mężczyźni dzielą się na tych, którzy krawaty zawiązane już wieszają w szafie, i na tych, którzy krawaty wiążą sami, potrafią to robić całkiem dobrze, z pewną, jak to mawiał słynny aktor Wolejko, z pewną niedbałością. A Radosław Sikorski tak właśnie wiąże krawat, z tą niedbałością. Aczkolwiek zadaje mu to szyku. Diabeł tkwi w szczegółach, to są drobne kropki, które po połączeniu razem z ładną tweedową marynarką, piękną angielszczyzną, umiejętnością poruszania się na, na dyplomatycznych salonach Europy i świata przede wszystkim, lubiany przez polityków, odrobinę sarkastyczny, ironiczny i bardzo lubię, kiedy tytułuje Andrzeja Dudę panem prezydentem. W końcu Radosław Sikorski jest zawodowym dyplomatą o kilkudziesięcioletnim doświadczeniu.
I teraz mamy zagwozdkę. Czy Rafał Trzaskowski, rzutki, młody, relatywnie, poliglota, samorządowiec, bliski młodzieży, potrafiący rozmawiać z młodzieżą, no może nie, nie bywający w świecie aż tak często, ale mający dobre relacje z, można powiedzieć, z taką bardziej liberalną, lewą stroną świata. Czy Radosław Sikorski, znany w świecie, lubiany, mający dobre kontakty towarzyskie z przywódcami państw. Bo musimy pamiętać o tym, że prezydent Rzeczpospolitej jest głową państwa i współdziała z ministrem spraw zagranicznych i premierem, realizując też politykę zagraniczną kraju. A myślę, że dbanie o politykę zagraniczną dzisiaj jest na bardzo wysokim poziomie i Polska jest postrzegana bardziej niż pozytywnie na arenie międzynarodowej. Czy można byłoby to umocnić? Przypominam też, że Radosław Sikorski był ministrem obrony narodowej, na bezpieczeństwie się zna. I to jak nie byle kto, bo przecież w końcu walczył z kałachem w ręku w Afganistanie. Nie byle jakie doświadczenie. Jego zdjęcia, kilka, krąży w sieci, to też dodaje mu tej charyzmy. Można powiedzieć, że jako potencjalny, ewentualny zwierzchnik sił zbrojnych wie, o czym będzie mówić do żołnierzy, bo sam takim żołnierzem, choć wtedy był przecież reporterem, ale też i był żołnierzem z karabinem w ręku. To dodaje mu, jego wizerunkowi sił. Sam obraz państwa Appelbaum, kiedy oglądam ich wspólne zdjęcia, wzbudza takie moje ciepłe myśli. Z drugiej strony jest Rafał Trzaskowski ze swoją małżonką. Mieszkający w mieszkaniu w bloku, e, sympatyczne, zgodne małżeństwo, uśmiechnięci, mili ludzie, kochający się wzajemnie. Można powiedzieć taki obraz pewnej polskiej skromności, mimo tego, że jest politykiem, pan Rafał Trzaskowski z wieloletnim stażem, to jednak jest człowiekiem skromnym. Skromnym i pokornym, przyjacielskim. Nie jest też, nie wiem, czy to jest dobre słowo, politycznie agresywny. Jest stonowany. Stara się znaleźć wszędzie z ludźmi wspólny język, zrozumieć ludzkie problemy, ale tam, gdzie trzeba, jest stanowczy. Prawda, że trudny wybór, mili państwo.
Ja powiem szczerze, bardziej y, odpowiada mi Radosław Sikorski, ale bez cienia wahania oddałbym głos na Rafała Trzaskowskiego. Jeżeli będzie startować w wyborach i zostanie wysunięty przez Koalicję Obywatelską jako kandydat na prezydenta, to bez cienia wahania oddam głos na pana Trzaskowskiego. Tak jak mówię, nie mówię dzisiaj o wadach. Absolutnie. Choć każdy z tych dwóch kandydatów wady ma. Myślę, że cała sztuka polega na tym, by właśnie o tych wadach nie mówić, nie eksponować ich, nie zaznaczać, tylko skupić się na ich zaletach. Który z nich byłby lepszym prezydentem? Prawybory przeprowadzane przez Koalicję Obywatelską też nie mogą się odbywać w oderwaniu od woli wyborców. Tak, bo Koalicja Obywatelska jako zbiór partii politycznych istnieje dzięki opinii publicznej. Otrzymała władzę też dzięki opinii publicznej. A zatem nie może dokonywać wyborów bez zasięgnięcia tejże opinii u swoich wyborców. A mi wziąć ją pod uwagę, wsłuchać się w głos wyborców, czy bardziej widzieliby pana Radosława Sikorskiego jako prezydenta R P, czy może pana Rafała Trzaskowskiego. To jest i będzie jeden z najtrudniejszych wyborów. Jestem ciekaw państwa opinii. To nie jest kwestia symetryzowania, bo trzeba będzie podjąć decyzję. <clears throat> Koalicja Obywatelska taką decyzję podejmie. Wiadomo, że zagłosujemy, tak przynajmniej uważam, <clears throat> zagłos-, zagłosujemy na tego kandydata, który zostanie wyłoniony, ale gdybyśmy mieli taki wybór, jak państwo postrzegacie, czy bardziej Rafał Trzaskowski, czy Radosław Sikorski? Czy też widzicie ten duet Sikorski-Appelbaum, czy państwo Sikorscy, te dwie pierwsze damy? Co byłoby bardziej, byłoby takie bardziej pozytywne dla Polski, ciekawsze, bardziej interesujące? Jak to widzicie? Mój wybór padłby oczywiście na, na pana Sikorskiego. Gdybym miał w prawyborach głosować, to bym oddał na niego, na niego swój głos i widziałbym panią Ann Appelbaum jako pierwszą damę. To byłoby bardzo ciekawe doświadczenie, bardzo ciekawa kadencja i też i jej obecność w polityce, można powiedzieć już międzynarodowej, też myślę, że Polsce dodałaby pewnego kosmopolityzmu. Raz, że jest Amerykanką, dwa, że jest z pochodzenia Żydówką i do tego mamy jeszcze Radosława Sikorskiego. A, i syn w amerykańskiej armii.
No i Rafał Trzaskowski. Taki czysto patriotyczny, skromna polska rodzina. Pełna serca, sympatii, e, sympatyczna pani Trzaskowska. Po prostu taka, można powiedzieć, kobieta e, w dużej mierze niezależna, e, ale też bardzo kochająca swojego męża. Kochająca też swoją ojczyznę. Trudne zadanie. Dajcie Państwo znać w komentarzach, kogo byśmy wybrali. Jak wy widzicie ten wybór, a gdybyście mieli dzisiaj wybrać. Pozdrawiam Państwa serdecznie, widzimy się tradycyjnie o czternastej zero zero. Pozdrawiam.